Istnieją eksperymenty psychologiczne, które wpisały się do zbiorowej świadomości, takie, które wywołały kontrowersje, oburzenie albo fascynację. Ale jest jeden, który ma w sobie coś innego, coś bardziej subtelnego, a jednocześnie bardziej przerażającego. Nie pokazuje brutalności, manipulacji ani szokujących konsekwencji. Niczego nie zaburza, niczego nie prowokuje. Pokazuje jedynie prawdę o nas samych. Cichą, niewidzialną, ignorowaną prawdę. Ta prawda nosi imię. Ślepota uwagowa. A najbardziej znanym eksperymentem, który ją ujawnił, jest The Invisible Gorilla, przeprowadzony przez Christophera Chabrisa i Dana Simonsa w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. To historia o tym, jak bardzo ograniczona i zdradliwa jest ludzka percepcja. O tym, że możemy patrzeć prosto na coś, co znajduje się w centrum kadru, a mimo to nie widzieć tego w ogóle. Historia o tym, że świadomość nie rejestruje świata tak, jak nam się wydaje. Zanim przejdziemy do samego eksperymentu, trzeba zrozumieć jedną kluczową rzecz. Ludzie mają ogromną wiarę we własną percepcję. Jeśli zapytasz kogokolwiek, gdyby przeszła przed tobą osoba w stroju goryla, zauważyłbyś, prawda? Odpowiedź jest prawie zawsze taka sama. Oczywiście, jak można tego nie zauważyć? I właśnie na tym polega fenomen. Z pozoru proste, oczywiste pytanie, na które odpowiedź wydaje się banalna. A jednak ludzie się mylą. Ogromnie, spektakularnie, konsekwentnie się mylą. Chabris i Simons wiedzieli to już wcześniej. Badania nad uwagą selektywną istniały od dziesięcioleci. Psychologowie wiedzieli, że człowiek potrafi przetwarzać tylko fragment bodźców, jakie odbiera. Wiedzieli, że nasze oczy rejestrują więcej, niż nasz umysł jest w stanie świadomie przetworzyć. Ale nigdy wcześniej nie udało się tego pokazać tak prosto, tak namacalnie, tak brutalnie dosadnie. Wyobraź sobie prostą scenę. Nic, co by zwróciło twoją uwagę. Dwie grupy osób stoją w pomieszczeniu. Jedna ubrana w białe koszulki, druga w czarne. Każda grupa podaje sobie piłkę do koszykówki. Rzuty, łapanie, podania, krok w bok, kolejny rzut. I to wszystko. Bez muzyki, bez nagłych zmian, bez krzyków. Ot, zwykła, monotonna sekwencja ruchów. Uczestnicy badania dostają jedno zadanie. Policz, ile razy drużyna w białych koszulkach poda sobie piłkę. Proste, prawda? Nikt nie protestuje. Nikt nie czuje, że bierze udział w czymś nietypowym. Ludzie oglądają, zliczają, starają się nie pomylić. Wszystko wygląda jak nudne ćwiczenie percepcyjne, a nie eksperyment, który zmieni sposób myślenia o ludzkiej świadomości. I wtedy, mniej więcej w połowie nagrania, na ekranie pojawia się coś, czego nikt nie mógł przewidzieć.
Na środek kadru wchodzi człowiek w pełnym, futrzanym kostiumie goryla. Nie wślizguje się bokiem, nie biegnie, nie przemyka ukradkiem, po prostu wchodzi, jakby był częścią filmu. Zatrzymuje się na środku pomiędzy osobami rzucającymi piłkę, odwraca w stronę kamery, unosi ręce i przez sekundę bije się pięściami w klatkę piersiową, klasycznym gestem filmowego goryla. Po chwili spokojnie wychodzi z kadru. Cała scena trwa około dziewięciu sekund, a jednak dla niemal połowy widzów nie wydarzyło się nic niezwykłego. Po obejrzeniu nagrania uczestnicy dostają proste pytanie. Czy zauważyłeś coś nietypowego? Czy widziałeś coś oprócz osób podających piłkę? Czy pojawiła się tam jakaś postać? Wielu ludzi odpowiada: nie, niczego więcej nie było. A kiedy badacz powtarza im nagranie, tym razem bez zadania liczenia podań, reakcje są bezcenne. Najpierw niedowierzanie, potem śmiech, potem zdziwienie, czasem nawet niepokój. Jak mogłem tego nie widzieć? No, przecież to niemożliwe. On przechodził tuż środkiem, a jednak nie widzieli. Czasem czterdzieści procent, czasem pięćdziesiąt procent uczestników. W zależności od wersji eksperymentu, czasem jeszcze więcej. Pomijali coś, co dziś wydaje się absurdalne do ominięcia. Tylko dlatego, że ich uwaga była zajęta jednym innym zadaniem. Ślepota uwagowa nie oznacza, że ktoś ma wadę wzroku. Nie oznacza, że ktoś jest mniej inteligentny, mniej spostrzegawczy, mniej uważny. To zjawisko, które dotyczy każdego człowieka bez wyjątku. Dzieje się dlatego, że uwaga jest selektywna. Gdy skoncentrujesz się na jednym zadaniu, mózg odcina resztę bodźców. Nie dlatego, że nie chce widzieć, ale dlatego, że nie może. Percepcja jest ograniczona. Mózg nie jest kamerą. Nie nagrywa wszystkiego, co wpada do pola widzenia. Przeciwnie, filtruje, usuwa, ignoruje. Świadomość musi wybierać. Liczenie podań wymaga wysiłku. A kiedy umysł skupia energię na jednym zadaniu, brakuje jej na monitorowanie reszty świata. Świat znika. Zostaje tylko to, co kluczowe dla zadania. Najbardziej zaskakujące jest to, że osoby, które liczyły bardzo dokładnie, najlepiej radzące sobie z zadaniem, były jednocześnie najbardziej ślepe na goryla. Dlaczego? Bo włożyły całą energię poznawczą w jedno zadanie – liczenie. Zaangażowanie równa się skupieniu. Skupienie równa się zawężeniu percepcji. Zawężenie percepcji równa się niewidzialność pozostałych bodźców. Simons i Chabris mogli użyć czegokolwiek – klauna, roweru, tańczącego człowieka. Ale wybrali goryla, bo jest absurdalny, rzuca się w oczy. Jest oczywisty, nikt nie spodziewa się, że go przegapi.
To właśnie absurd czyni eksperyment tak potężnym. Gdyby uczestnicy nie zauważyli kota, psa czy statku kosmicznego, reakcja nie byłaby tak spektakularna. Goryl to symbol. Symbol tego, jak bardzo mylimy się, kiedy ufamy własnemu postrzeganiu rzeczywistości. Ludzie uwielbiają myśleć, że widzą świat takim, jaki jest, że dostrzegają zagrożenia, że zapamiętują szczegóły, że mają dobrą intuicję. A jednak ten eksperyment pokazuje coś innego. Mijamy goryle każdego dnia. Na drodze prowadząc samochód, w rozmowach z bliskimi, w pracy, w relacjach, w sytuacjach stresowych, w interakcjach społecznych. Często nawet nie zauważamy, że coś kluczowego właśnie przeszło przed naszymi oczami. Nie dlatego, że nie patrzymy. Dlatego, że patrzymy gdzie indziej. Zjawisko ślepoty uwagowej jest jedną z głównych przyczyn wypadków samochodowych. Kierowcy mówią: nie widziałem rowerzysty. Wybiegł znikąd. Gdyby tam był, zauważyłbym go. Ale psychologia mówi: widziały oczy, nie widział umysł. Czasem patrzymy komuś w oczy, ale nie słyszymy, że właśnie mówi coś ważnego. Czasem ignorujemy sygnały ostrzegawcze w związku. Czasem przegapiamy czyjeś emocje, choć są tuż przed nami. To także ślepota uwagowa. Goryl może być słowem, tonem, westchnieniem, spojrzeniem. Ile razy zdarza się, że menedżer nie zauważa problemu, który od miesięcy rośnie? Pracownik ignoruje sygnały wypalenia. Zespół nie widzi błędu, choć jest na wierzchu. Gdy koncentrujemy się na jednym celu, przestajemy widzieć kontekst. To zjawisko wpływa nawet na ekspertów. Policjanci, lekarze, piloci, naukowcy, chirurdzy – wszyscy mogą nie zauważyć oczywistych elementów, jeśli ich uwaga jest gdzie indziej. To właśnie dlatego checklisty ratują życie. Bo umysł nie widzi wszystkiego. Nie chodzi o to, że ludzie przegapili goryla. To tylko symbol. Chodzi o to, co eksperyment ujawnia. Świadomość jest wąska. Nie mieści wszystkiego. Musi wybierać. Uwaga jest kluczowa. To, na czym się koncentrujesz, staje się twoją rzeczywistością. Percepcja to rekonstrukcja. Nie odbicie świata, ale jego interpretacja. Koncentracja wiąże się z kosztami. Każda decyzja o skupieniu oznacza rezygnację z czegoś innego. Pewność siebie jest złudzeniem. Ludzie przeceniają własną spostrzegawczość. Chabris i Simons wykonali też inne warianty badania. Zmodyfikowali nagranie, zamieniając goryla na kobiety przechodzące z parasolem, zmieniające się kolory tła, znikające elementy sceny, postaci, które nagle przestają istnieć. Za każdym razem ludzie nie zauważali zmian, jeśli byli skupieni na zadaniu. Okazało się, że goryl to nie wyjątek. Goryl to norma. Możesz mieć otwarte oczy, możesz patrzeć prosto na coś, możesz mieć nawet nagranie przed sobą. A i tak nie zobaczysz tego, bo widzenie jest fizyczne, ale zauważanie jest poznawcze.
Niewidzialna gorylica to dziś coś więcej niż eksperyment naukowy. To metafora, symbol. Przypomnienie, że świat jest pełen rzeczy, które ignorujemy bezwiednie. Goryl może być szansą, problemem, zagrożeniem, pomyłką, wskazówką, prawdą o sobie. I choć stoi w centrum naszego życia, często po prostu go nie widzimy. Eksperyment Niewidzialna gorylica to jedno z najbardziej eleganckich, minimalistycznych i jednocześnie porażająco skutecznych badań w historii psychologii. Pokazuje, że człowiek nie jest świadomy świata, tylko jego wycinka. Że uwaga kształtuje percepcję bardziej niż oczy. I że nasze poczucie ja wszystko widzę, ja wszystko wiem jest zaledwie złudzeniem, które pomaga nam funkcjonować, ale oddala nas od rzeczywistości. Bo czasem największe zagrożenie stoi dokładnie pośrodku kadru. I bije się pięściami w klatkę piersiową, a my patrzymy gdzie indziej.